Powiedz sobie, jak nastroje w drużynie przed meczem z Jagiellonią, jak tam optymizm po tym punkcie z Górnikiem, czy nie, czy mniej?
Nie, no myślę, że jak najbardziej jest optymizm. Wzmocnienia są, także też fajnie, że coś się dzieje, konkurencja wzrasta, także nic tylko się cieszyć.
Sporo was tam będzie niedługo, gdzieś takich piłkarzy ofensywnych, którzy mogą zagrać i na boku, i w środku, to rzeczywiście ta konkurencja, o której mówisz, wzrasta.
No tak, no to jak najbardziej myślę, że to tylko może pomóc drużynie, że przychodzą nowi i to my też wiadomo, że musimy też dawać więcej jeszcze od siebie i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Bardzo blisko był też powrót twojego dobrego kolegi, czyli Bartka, natomiast tam się kwestia, są problemy, jeśli chodzi o jego sprawy zdrowotne. Coś więcej ty wiesz jako jego kumpel?
Czy no, coś tam wiem, ale nie chcę się wypowiadać na ten temat, to tam bardziej trzeba pytać już sztab i zarząd.
Jaki ty możesz z Jagiellonią? Jagiellonia przegrała wysoko 0-3 w Krakowie. Zagrała, no wszyscy twierdzą, bardzo słabe spotkanie. Natomiast przed własną publicznością pewnie będą musieli się chcieć zrehabilitować, więc ruszą pewnie od początku.
No wiadomo, że to będzie inny mecz niż ten z Górnikiem, ale to też my musimy patrzeć na siebie. Wydaje mi się, że też musimy mniej błędów indywidualnych też, bo to była ta nasza bolączka w tym meczu. Walka była, zaangażowanie było, ale zbyt łatwo traciliśmy tą piłkę i myślę, że w tym był problem. Także musimy to poprawić w meczu z Jagiellonią i myślę, że będzie dobrze.
Tak za nerwowo chyba zaczęliście ten mecz, w sensie, że nie potrafiliście gdzieś sobie od początku tej gry układać.
No tak, właśnie w tym był problem. No w drugiej połowie może to już trochę lepiej wyglądało, ale to też nie było to, co po sobie oczekujemy. Także no mam nadzieję, że będzie to dużo lepiej wyglądało z Jagiellonią.
U ciebie też pewnie ta forma powinna iść do góry, bo były momenty lepsze, ale były też słabsze.
Nie, no nie ma co się tutaj oszukiwać, to był mój słaby mecz i też wymagam od siebie dużo więcej i mam nadzieję, że będzie co mecz lepiej.
A taka wymienność, którą gdzieś tam stosujecie w ofensywie, tobie odpowiada, że cały czas trudno być do końca przypisanym do jednej pozycji?
Myślę, że tak, to też dla obrony drużyny przeciwnej jest dużo gorzej, jak się zmieniamy tymi pozycjami i myślę, że akurat mamy takich zawodników w ofensywie, że możemy to robić.
A jak oceniasz nowego napastnika Bojana Czeczericza po treningach i po tym pierwszym wspólnym meczu?
Jak najbardziej pozytywnie jest, widać, że jest mocno wybiegany, też przytrzyma piłkę, pokazał też w sparingu, że potrafi strzelić, także no, liczymy na niego.
Strzały z dystansu będą wreszcie?
U nas ogólnie czy w drużynie?
No, <laughs> u was. Bo tego brakuje też, a czasami gdzieś aż się prosi, żeby spróbować.
<laughs> Nie, myślę, że tak. No tak, na pewno. Jeżeli tylko będzie okazja, to myślę, że na pewno.
No przychodzi taki zawodnik, jak już zaraz będzie podpisany, który potrafi to zrobić, zresztą straszył też was niedawno.
No tak, pokazał, jak był tutaj w Polsce, że potrafi, także mamy nadzieję, że też to będzie robił u nas.